Więc jednym z takich rzeczy też są te narzędzia automatyczne, półautomatyczne, czy chociażby pomagające trzymać się pewnej strategii. Później mamy pasywne rzeczy zarobkowe, to niezwiązane prosto z tradingiem, czyli mamy pulę płynności, czy na CoinExie mamy te A M M, to jest nic innego jak pula płynności na Dexie. Na Dexie mamy mnóstwo rozwiązań, pulę płynności, farmingi, stakingi, wszystko jest. I ja od zawsze, od zawsze, od bardzo dawna, jak tylko zobaczyłem, że na niektórych kryptowalutach można zarabiać yield, można zarabiać na stakeowaniu, można zarabiać na kopaniu tych kryptowalut, to mnie prywatnie najbardziej to zainteresowało, bo mi w tradingu nie szło jakoś dobrze. Ja źle się czuję z otwartymi pozycjami. Ja czasem coś handluję, ale wydaje mi się, że dziewięćdziesiąt procent ludzi, które zarówno trafia tu na grupę lub zbieram tych ludzi z okolicy, z różnych tych grup tradingowych, oni już na tyle zostali przeruchani przez ten rynek, że nie chcą dotykać tradingu. I po prostu tu możemy zarabiać w inny sposób.